Cześć, tu Ola. Witam Was na kanale Polegytravels. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku spędziłam w Indonezji miesiąc. Byłam na dwóch wyspach, na Jawie i Bali. Dzisiaj opowiem Wam o tym, co warto wiedzieć przed podróżą do Indonezji, jak się do niej przygotować i o tym, co ja osobiście chciałabym wiedzieć przed wyjazdem do tego kraju. Na początek przypominam, że warto zasubskrybować sobie ten kanał. Znajdziecie tu mnóstwo filmów z podróży, również z Indonezji, z Dżakarty, z Bali, które pomogą Wam zaplanować Waszą podróż, tak więc korzystajcie z nich, subskrybujcie, a tym samym mi pomożecie w rozwoju tego kanału. Zacznijmy od podstawowej kwestii, czyli dokumentu podróży. Polacy podróżujący do Indonezji muszą mieć ze sobą paszport i paszport musi być ważny przynajmniej sześć miesięcy od daty wjazdu do Indonezji. Jeśli paszport będzie ważny krócej, to do Indonezji niestety nie polecicie. Bardzo ważna kwestia to wiza. Polacy muszą mieć wizę do Indonezji. O wizę turystyczną można wnioskować online przed podróżą lub kupić ją na lotnisku po przylocie. Nie ma tak naprawdę znaczenia, którą opcję wybierzecie, bo cena wizy jest taka sama, gdy płacicie online i gdy kupujecie ją na lotnisku. Wiza turystyczna ważna trzydzieści dni kosztuje pół miliona rupii. To jest na ten moment równowartość stu dwudziestu ośmiu złotych. Warto jednak wiedzieć, że na lotnisku płacąc za wizę można to zrobić jedynie gotówką. Chyba że coś się zmieniło, jeśli ktoś z Was był niedawno, to dajcie znać. W każdym razie ja musiałam na lotnisku wypłacić pieniądze z bankomatu i dopiero mogłam kupić wizę. Co ciekawe, aplikując o wizę online, można od razu zawnioskować o wizę turystyczną na maksymalnie sześćdziesiąt dni. Taka wiza jest już droższa, kosztuje półtora miliona rupii, czyli jakieś trzysta osiemdziesiąt złotych w tym momencie, ale można taką wizę dostać, za to kupując wizę bezpośrednio na lotnisku po przylocie, mamy tylko opcję kupienia wizy ważnej trzydzieści dni. W opisie filmu zostawiam Wam link do strony, gdzie możecie złożyć wniosek o wizę online. Oczywiście bez względu na to, czy wizę wyrobisz przed wylotem, czy kupisz ją na lotnisku, taką wizę turystyczną można w Indonezji przedłużyć. Poza paszportem i wizą w Indonezji są jeszcze inne wymagania podróżne. I pierwsza kwestia jest taka, że lecąc do Indonezji wymagany jest bilet powrotny.
To znaczy, nie musi to być bilet powrotny do tego samego kraju, z którego do Indonezji lecimy, ale trzeba mieć bilet wyjazdowy z Indonezji. I teraz to jest trochę kwestia szczęścia, czy ktoś Wam ten bilet sprawdzi, czy nie. Ze swojego doświadczenia powiem Wam, że nie warto ryzykować. Ja z moim mężem lecieliśmy do Indonezji akurat z Rijadu w Arabii Saudyjskiej i przy odprawie pracownik zapytał nas, a gdzie są Wasze bilety powrotne? Oczywiście ich nie mieliśmy, bo nawet nie przyszło nam do głowy, że są potrzebne. Rezultat był taki, że w stresie, bo za dwadzieścia minut zamykali odprawę, kupowaliśmy jakiekolwiek bilety wyjazdowe z Indonezji. Padło akurat na lot z Bali do Kuala Lumpur i ledwo zdążyliśmy to zrobić, te bilety kupić i w ostatnim momencie nadać bagaż. Inaczej byśmy w ogóle stracili nasz lot do Indonezji. Także uprzedzam Was, moi drodzy, nie powtarzajcie mojego błędu, lepiej mieć bilet powrotny. Dodatkowa kwestia jest taka, że jeśli podróżujecie na Bali, to od lutego dwa tysiące dwudziestego czwartego roku wprowadzono na Bali podatek turystyczny, który każda osoba przybywająca na Bali musi opłacić. Podatek wynosi sto pięćdziesiąt tysięcy rupii indonezyjskich i to jest około trzydziestu ośmiu złotych w tym momencie, więc nie jest to jakaś duża kwota, ale trzeba zapłacić. W opisie filmu też znajdziecie link do strony rządowej, gdzie możecie podatek zapłacić. Od sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku przed podróżą do Indonezji trzeba również wypełnić deklarację zdrowotną. Robi się to online i oczywiście w opisie filmu zostawię Wam link, gdzie tę deklarację wypełnicie. Po wypełnieniu wszystkich informacji dostaniecie kod i trzeba go sobie zapisać, bo będzie sprawdzany na lotnisku w Indonezji. Tak więc jadąc do Indonezji, pamiętajcie o paszporcie i jego odpowiednim okresie ważności, wizie, bilecie powrotnym z Indonezji, deklaracji zdrowotnej i podatku w przypadku podróży na Bali. Ważny temat to oczywiście pieniądze. Obowiązującą walutą w Indonezji są rupie indonezyjskie. Aktualnie jedna złotówka to trzy tysiące dziewięćset rupii. Trochę trudno się przelicza, więc najlepiej zapamiętać, że sto tysięcy rupii to jest dwadzieścia pięć złotych.
Indonezja jest krajem, gdzie rządzi gotówka. Będąc na Jawie i na Bali praktycznie nigdzie nie płaciłam kartą, wszędzie gotówka. Może tylko w jakimś większym supermarkecie na Bali zdarzyło mi się zapłacić kartą, ale tak to gotówka nawet w hotelach. Często w ogóle tak jest w Indonezji, że na przykład jest terminal do płatności kartą, ale akceptowane są tylko lokalne karty, nie zagraniczne. I stąd ten problem w płatnościach. Natomiast jeśli chodzi o wypłaty z bankomatów, to jeśli korzystacie na przykład z karty Revolut w podróży, to od razu Wam mówię, że bank, który w Indonezji nie pobiera prowizji od wypłaty, to bank S I M P. Ten sam bank działa też w Malezji i tam też można z karty Revolut wypłacić pieniądze bez dodatkowej prowizji. Jak wygląda sytuacja z językiem? Językiem urzędowym w Indonezji jest język indonezyjski, ale jest tam również ponad siedemset innych języków. Na przykład na Bali ludzie posługują się też językiem balijskim. Jak za to ma się znajomość angielskiego? Bywa bardzo różnie. Na Jawie mieliśmy czasem problemy, żeby się dogadać po angielsku, nawet w Dżakarcie, w hotelu, także bywało zabawnie. Na Bali było już łatwiej ze względu na to, że jest to bardzo turystyczne miejsce, ale oczywiście polecam Wam bardzo nauczyć się trochę podstawowych słów i zwrotów w języku indonezyjskim. Jest on naprawdę całkiem łatwy i logiczny, a może ułatwić Wam bardzo podróż po Indonezji. Na co warto uważać w Indonezji? Zdecydowanie na wodę z kranu, która nie nadaje się do picia. Ja przez cały swój pobyt w Indonezji piłam tylko wodę butelkowaną i nie polecam Wam ryzykować z piciem wody z kranu. Indonezja kojarzy się nam bardzo turystycznie, ale warto pamiętać o lokalnych zasadach, które trzeba respektować. Indonezja jest największym krajem na świecie ze społecznością muzułmańską. Około osiemdziesiąt siedem procent Indonezyjczyków to muzułmanie, co oznacza, że jest to ponad dwieście czterdzieści dwa miliony ludzi. Oczywiście wszystko zależy od regionu. Są wyspy, gdzie przeważa inna religia, na przykład Bali, gdzie najwięcej jest wyznawców hinduizmu balijskiego. Ale nie zmienia to faktu, że należy szanować lokalne tradycje i ubierać się stosownie do miejsca. Bali jest bardzo turystyczne, ale to nie oznacza, że do świątyni na Bali można iść w krótkich spodenkach i koszulce na ramionczkach, bo nie można. Trzeba zasłonić ramiona i kolana. To samo oczywiście, gdy idziemy zwiedzać meczet albo jesteśmy na wyspie, gdzie przeważa społeczność muzułmańska.
Jeśli miejscowi nie chodzą w bikini po ulicy, to znaczy, że nie wypada tego robić. Nawet na Bali, które jest bardzo turystyczne, Balijczycy też tracą cierpliwość do turystów, którzy po ulicach chodzą w bardzo odkrytych strojach albo próbują wejść do świątyni w stroju kąpielowym. Takie sytuacje się zdarzają, więc uprzedzam, jest to bardzo niestosowne. Czy w Indonezji potrzebna nam jest przejściówka? Na szczęście nie. Kontakty w Indonezji są na wtyczki typu C, czyli takie okrągłe wtyczki dwubolcowe, których używamy też w Polsce. Jak wygląda transport i jak najlepiej poruszać się po Indonezji? Wiem, że wiele osób jeździ do Indonezji, zwłaszcza na Bali, i wypożycza skutery i w ten sposób podróżuje, bo akurat na Bali trudno jest o transport publiczny. Ale pamiętajcie, że w Indonezji, aby legalnie prowadzić jakikolwiek skuter, trzeba mieć prawo jazdy kategorii A. Jeśli go nie macie, to prowadzicie nielegalnie. Może nawet lokalna policja nie zwróci na to uwagi, ale jeśli zdarzy Wam się jakiś wypadek, to ubezpieczyciel nie pokryje kosztów leczenia. Tak więc nie polecam. Jeśli nie macie też doświadczenia w prowadzeniu, w ruchu, jaki panuje w Indonezji, to nie polecam próbować. Wypadki zdarzają się często. Bardzo dużo ludzi prowadzi bez uprawnień, bez kasków i naprawdę o tragedię nie jest trudno. Dodatkowo w Indonezji jest ruch lewostronny, do czego wiele osób z Polski nie jest przyzwyczajona. My po Jawie jeździliśmy pociągami i bardzo dobrze nam się podróżowało w ten sposób. Jakość jest naprawdę okej i ceny też przystępne. Na Bali jeździliśmy autobusami, sporadycznie korzystaliśmy z aplikacji do przejazdów. Nie ma w Indonezji Ubera, ale jest na przykład Grab, Gojek, Bluebird Taxi i działają bardzo w porządku. Oczywiście polecam też kupić sobie kartę SIM z internetem. Ja nie nocowałam w jakichś dobrych hotelach, tylko zwykle w hostelach i zawsze miałam tam internet. Jednak poza miejscem noclegu na pewno internet też Wam się przyda. Nie polecam kupować karty SIM od razu po wylądowaniu na lotnisku, bo one są po prostu droższe. Ja swoją kartę kupiłam w Telkomsel i za sto pięćdziesiąt tysięcy rupii miałam dwadzieścia pięć giga internetu na miesiąc, więc bardzo dobra oferta. Na koniec jeszcze dodatkowa rada ode mnie. Pamiętajcie, że Indonezja jest ogromna. Ja wiem, że jak człowiek jedzie gdzieś taki kawał drogi, to chce zobaczyć jak najwięcej, ale mierzcie siły na zamiary.
Pamiętajcie też, żeby zawsze sprawdzić sobie pogodę w miejscu, do którego jedziecie, bo pogoda na jednej wyspie może być zupełnie inna od pogody na wyspie w innej części kraju, więc bądźcie na to przygotowani. Dziękuję Wam za obejrzenie odcinka. Mam nadzieję, że pomoże Wam w przygotowaniu się do podróży do Indonezji. Koniecznie zasubskrybujcie sobie kanał i obejrzyjcie pozostałe filmy z Indonezji. A jeśli macie dodatkowe pytania, to zachęcam do zadawania ich w komentarzach. Dziękuję i do zobaczenia.